Nie milkną komentarze w sprawie podwyżki diet radnych Rady Miasta Wałbrzycha. Radni zgłosili projekt uchwały o podwyżce diet pod koniec sesji, gdy dziennikarze opuścili już salę obrad. Miało być po cichu i bez skandalu. Jest skandal i jest głośno. Wałbrzyscy radni dostaną co miesiąc po ponad 400 zł więcej. Do tej pory otrzymywali dietę w wysokości ponad 1500 zł, teraz będzie to blisko 2000. Rocznie będzie to kosztować podatników 120 tysięcy złotych. Przez 4 lata to blisko pół miliona złotych. Nad uchwałą pod nieobecność radnych opozycji w większości głosowali radni PO i Komitetu Lepszy Wałbrzych.
Zagłosowało 14, nie głosowało 8 osób, jedna osoba się wstrzymała i jedna osoba była przeciw.
Radny Platformy Obywatelskiej Artur Torbus, który zgłosił projekt uchwały, twierdzi, że podwyżka to pieniądze, które nie są istotne dla budżetu miasta.
Przy porównaniu jakie diety biorą radni porównywalnych miast, to i przy zadań, jakie spełniają radni akurat w naszym mieście, to było zasadne, aby nieznacznie podnieść diety radnym. Tym bardziej, że to są kwoty kompletnie nieistotne dla budżetu miasta.
SLD odbiera podwyżkę diet jako skok na kasę.
To odebraliśmy jako skok na kasę. 400 zł razy 25 radnych przez 12 miesięcy, no to mamy 120 tysięcy w skali roku, więc można te pieniądze zawsze na inne potrzeby przeznaczyć. Znaczy na potrzeby osób bardziej potrzebujących niż radni.
Spore kontrowersje budzi też sposób, w jaki radni podnieśli swoje diety. Miało być po cichu i bez skandalu. Radni zgłosili projekt uchwały o podwyżce diet po przerwie w sesji, gdy na sali obrad było już prawie pusto i gdy salę opuścili dziennikarze.
Radny ma prawo wnieść nowy punkt i zmienić porządek obrad, o ile zostanie to zaakceptowane przez co najmniej 13 radnych. I tak też się stało. Także tutaj nie było żadnego złamania prawa.
Zdaniem opozycyjnego radnego Cezarego Kuriaty podwyżka diet to hańba.
To jest hańba i to jest wstyd. Tym bardziej, że umówmy się, ta podwyżka gdzieś w wysokości około 400 zł. No tam może dla dwóch członków rady, którzy tam wiem, że emeryci, którzy tą emerytury tam za wysokie nie mają. Przecież reszta tych osób to są naprawdę osoby co najmniej zasobne finansowo. I te 400 zł, no nie wiem, no jest to żenujące po prostu.
Jak mówi Kuriata, koalicyjni radni nie poinformowali o planach podwyżki opozycji. Wszystko miało być załatwione po cichu, tak by nie robić wokół całej sprawy rozgłosu. Jak wynika z oświadczeń majątkowych wałbrzyskich radnych, nie zarabiają oni mało. Radny Artur Torbus, inicjator uchwały, 101 tysięcy złotych przychodu rocznie. Maria Romańska, przewodnicząca rady, 164 tysiące złotych przychodu rocznie. Marek Rząsowski, 140 tysięcy. Alina Szełemej, 121 tysięcy. Cezary Kuriata, 79 tysięcy. Piotr Kwiatkowski, 77 tysięcy złotych przychodu rocznie. Temat budzi spore kontrowersje. Co można by zrobić w mieście za blisko pół miliona złotych, bo tyle będzie kosztować miasto podwyżka diet radnych? Dla porównania remont i wyposażenie oddanego kilka dni temu rodzinnego domu dziecka kosztowało około 130 tysięcy złotych, a budowa parku Malucha na Podzamczu około 400 tysięcy.
No jak se diety podwyższają? Takie zarobki mają, jeszcze diety se podwyższają?
W kraju jest Bieda. Poza tym Wałbrzych to już jest szczególnie biedny. Także to jest, dla mnie to jest nienormalne, żeby sobie jeszcze podwyższać.
I tak mają dużo pieniędzy, to po co to podwyższać? Ludzie ciężko mają, nie mają na życie i tak no nieładnie, no nieładnie.
Wszyscy chcą dzisiaj zarabiać.
No ja bym im nawet 5 zł nie dał za takie rządy.
Kilkanaście ludzi w mieście będzie głodnych.
No jeszcze są za szczupli, trzeba jeszcze troszkę im dołożyć.
Władza to władza, nie? Ludzie to nic nie znaczą.
Na rozwój dzieci, na kolonie dla dzieci jest kupę dzieci, które po prostu nie mają okazji nawet gdziekolwiek wyjechania. A my rodziny, nawet jeśli oboje z nas pracujemy, nie jesteśmy w stanie wysłać, jak mamy trójkę dzieci na kolonię.
Tu to wszyscy są do wywalenia. Ja tu nikomu nie ufam.